Zaczynamy nową serię. Będziemy teraz grać sobie w takie gierki typu Agar kropka io, Slither kropka io, Zombs Royale i tak dalej, i tak dalej. Więc startujemy. Jak widzicie, mam tutaj fajnego skina z bananem. Spróbujemy nie wywalić się na samym początku, ponieważ no chcielibyśmy trochę pograć, a nie... Yy... O, kundel jakiś. Kundel nas zaraz zeżre. Spierdalam stąd, bo jest no nie za kolorowo, powiem szczerze. Kurka, rurka, było blisko, żeby mnie zeżarł. Ale dobra. Na razie, na razie nie jest źle. Musimy się trochę pod... Musimy się trochę podbudować, bo na razie jest lipa. Na razie to wszyscy nas zeżrą. Oj, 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 co tu się dzieje? Jeden. Zeżrę go? Ura, rura. Albo ja, albo on. U. No i jasny gwint, no. Rozdupcył nas. Ale level wbiliśmy za to. Next skin level pięć. pięćdziesiąt plus pięć D N A. Ua. Nie. No, nice. Udało się przeżyć. Kurde, mol. Chodź. No. I co, gościu? Śmieszny? Naj! No porobił mnie, ty. Porobił mnie. Lecimy dur. Lecimy dur. A! A! Nie, nie, nie. Kurde, mocni są, mocni są. Albo ja jestem taki słaby. Próbujemy się nafidować teraz. Może tutaj jakoś bokiem, może coś się uda. Co to tak ścina? Nie powinno tak ścinać, no ale dobra. Tu zbieramy, zbieramy, zbieramy. sto pięćdziesiąt. Ile mieliśmy wtedy? Nie pamiętam, jaką mieliśmy masę. Dobra. dwieście mamy na razie mocy. Znaczy masy, nie mocy. To ja też pierdolę. O, porobiony jestem. O nie, zeżar mnie, no cholera jasna, no. No ale dobra, próbujemy jeszcze raz. Co to jest? Jakiś potwór. Ostatnio miałem taką sytuację, że myszka mi się rozwaliła. Myszka, myszka mi się rozwaliła i teraz używam jakiejś laptopowej myszki. No i jest ciężko, jest, powiem szczerze, <laughs> ciężko. Jeden, zjeżarty. Pierwszego zeżarłem. Nice, udało się. Dobra, idziemy tu.
Zrobimy się... dwudzieste trzecie miejsce mam, no to powiem szczerze, że nie tak źle chyba, co? O kurwa. Czego zjem? Mam go zjadł, czy nie? Nie wiem właśnie, kurde, no nie wiem właśnie. Chyba tak. Dlatego się tak boi. Ale fart, <laughs> fart, fart fest. Ale czemu nie mogę z- zamienić się w jednego? Czemu to się nie, nie chce zejść? Ile to się będzie czasu schodziło do siebie? O. No właśnie. Czekałem na to i czekałem i, i co? piętnaste miejsce. Spróbujemy dojść do top dziesięć. Nie wiem, czy się uda. Pewnie nie, bo zaraz mnie coś zeżre, ale... Fajnie by było. Albo przekroczyć chociaż tysiąc. Tysiąc y, masy. Byłoby spoko, nie? Banan na logo jest piękny. Moim zdaniem bardzo ładne logo. No. Gościu, zeżryj go. No serio? Wleciał w niego. Jaja są. jedenaste miejsce mamy. No. Jesteśmy blisko. Top dziesięć. To top jeden to ja nie wiem, jakiej wielkości jest. Spróbujemy się jakoś tutaj zaczaić na kogoś. Gdzie jest tysiąc? Jest i tysiąc masy. Jest i tysiąc, ale już czternaste miejsce. O cholerka. Próbujemy tak się z bokami tutaj. Bo chcę się zbudować na potęgę, na potęgę. No, no nie wierzę, no, no. Co to było? Czemu on nagle się powiększył, nie ja? Mam questa, żeby sto masy uzbierać. No to dobra, zbieramy sto masy. Jest sto mas. sto mas, no i nice. Spróbujemy uzbierać może tysiąc pięćset, jakby się udało. No nie wiem, czy się uda, ale... Szansa zawsze jest, nie? Jakaś. No ale tutaj są... No to żeśmy uzbierali. Wow, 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 ale dźwięki. Open.
osiemdziesiąt punktów. Goni nas. Uśmieszki nas gonią. Gość nas goni, myśli, że nas zje, a tu takiego wała. Nie ma takich rzeczy. Nie ma takiego bicia. No to nieźle. No nie uda nam się być największą kulą na świecie, no nie ma takiego nawet, no, no nie ma tak, nie ma takiej opcji po prostu. Nie ma takiej opcji, no nie da się, po prostu się nie da. No i w niego chłop... Ale kretyn. Nie daje się, uciekam. Nie dam się zeżreć tak łatwo. Jak wcześniej. <laughs> Tam był, był dobre podejście było. Było dobre podejście, było ponad tysiąc masy, więc było dobre podejście. Można było tutaj coś z tego wykręcić. No ale niestety, no, no, no niestety, no, no nic się nie udało zrobić, tak? Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to zapraszam was też na inne filmy z mojego kanału, a jeżeli czekacie na agar kropka io, to napiszcie komentarz, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję i także dziękuję wam za to, że oglądaliście i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!